Albo żeś go podpiął znowu.
Albo żem go podpiął znowu.
Kolejna ryba. Nie, jest ładnie, ale całego, całego sliderka wpierdzielił. Calutki sliderek jest łyknięty.
Ale ładna, zdrowa ryba. Też przy wniesieniu. Ładna.
No. Wieją, wichry wieją. Oblepione przywrami. No. Siadły na dół, jak słońce zesz- weszło.
Sławek złapał. Wędka, popatrzcie, jak się gnie.
Eee,
I teraz zobaczymy, co on nam tutaj prezentuje.
nie jest duży.
Jaką rybcie.
Wydawało się, że jest większy, bo strzał taki był jakby... Ja pierdolę, całego go zjadło. No nie wierzę, nie?
Jeszcze się zawinął.
Coś ty zrobił, gość. A nie miał szans się wypiąć. To, <laughs> to co zrobił, nie miał szans najmniejszych.
Widzicie? Pan Sławek od razu zawija te szczupaki. Zawija, zawija jak świstak sreberka.
Czegoś. Co zrobił?
Widzicie? Widzicie?
A tego łatwiej będzie wypiąć. Ale ten stał w toni.
On to pięknie.
Przeszedł przez krzacory. Wystarczy.
Trzeba albo szybciej te szczupaki odhaczać i ten wyciągać, albo mniej łapać. <laughs>
Dobry jest. Też dziabnięty tu przez górę. Szramę jakąś ma.
Czyli gdzieś się ścigał. Mamy rybcie. Mamy drugą rybcię. Jest rybcia. Rybcia walczy dzielnie. Dzielnie walczy. O. Proszę zobaczyć, jaka rybcia. I ładnie zaczepiona.
Po, poplątała.
Tym razem się nie zawiązała już. Na supełek. Góralska przynęta robi robotę.
Zaczekaj, bo gębę zamyka. Otwieraj. Otwieraj.
No, musicie się jakoś dogadać. To był samiec, bo on gębę trzyma na kłódkę. Jak była samica, to by non stop miała otwartą i kłapała. Im, im to się gęby nie zamykają. Kłapią non stop.
<laughs> Ci ludzie pomyślą, że jest kurwa szowinista jakiś. Nie.
Nie marudź. Dobrze jest.
Rzucamy, trolujemy. Tak, najważniejsze, że dopasowane są przynęty. Dopasowaliśmy przynęty i teraz jak nie ja, to, to Tadek, jak nie Tadek, to ja. I na zmianę, i co chwileczkę. Co chwileczkę strzała. Pogoda piękna.
Pochwal się pierwsze, skąd masz tą przynętę.
Pudełka Tadka, no.
A.
No tak, o tak, wiecie, wyciągnął sobie jednego, pach, zaczął robić i mówi mi, wiesz co, Sławek, a ja mam takiego samego tam, tylko ciut większego, nie? Teraz mi mówi, jak ja całe pudełko prze, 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 ten, przewietrzyłem.
Chciałem sprawdzić, czy masz dobre przynęty, ale twoje nic nie warte.
No. Nic nie warte, nie? Najlepsze to salmo z Polski są. <laughs> To są najlepsze przynęty.
To nie są salmo, to są góralskie przynęty.
Tak. <laughs> Góralskie przynęty.
One mają ciupagę i łowią.
Tadziu walnął następnego. Kurczę, strasznie pod słońce jesteśmy, nic nie widać.
Chyba większy.
Chwila przerwy była. Mówi Tadziu, że ciut większy chyba jest. Może w końcu coś ja. Chyba będzie coś większego. Ta. sześćdziesiąt? Eh, nie jest taki duży. Zdawał się być większy.
Walczył jak osiemdziesiąt.
Jeszcze na blaszkę. Za chwilę wylądujemy w krzakach, więc się pośpiesz.
Ja Wolher General?
Przynajmniej jedną kotwicę masz do odpinania teraz.
Tak. To się z tego się niezmiernie.
A też same przywry. Patrz, pełny brzuch ma, ale na żartę. Coś tu, coś tu jakiegoś o, zjadł wcześniej. Jest? Jest.
Nie.
Jest kolejna rybka na blaszkę. Ty, ale on się zaczepił o głowę. Od góry jest zaczepiony, popatrz. Mały ten nie trafił w nią. I on się zaczepił.
Będziesz współpracował, to zaraz cię odczepimy, człowieku.
<laughs> Jak się czuje łowca?
Kwitnąco.
Jest kolejna rybka. Ale nie jest duża, łatwo będziesz miał do odczepienia.
Tak jest.
No ale patrz jaki, patrz jaki gist szedł za taką gumą wielką.
No i bardzo ładnie. Odczepił na czterdzieści.
No. Jest hol kolejnej rybki.
O, koleżka piękny salta robi.
Akrobata się znalazł. <laughs> Akrobata się znalazł. Dobra. Ja mam zwinięte. E, no ładna rybka. Większe trochę siadło teraz. Ale to, co jest pod nami, to, co echosonda pokazuje, to jest masakra. Ładna rybka. Też łatwo ją dosyć wyczepisz.
Tak.
A to mówisz, to jest ta jedna, jedna z tych, co, co się drą cały czas. A, to jest ładnie sieknięte.
Proszę?
Ładnie weszło. O. Weź, mówiłem, że dobra guma będzie. Puszczaj, puszczaj. <laughs> Masz za karę.
Po długich, ciężkich próbach niebrania mamy rybkę w końcu. Kolega Sławek.
A, mała. A, ale ucieszy. Jak zawsze.
Mała, ale wariat.
Jakby, jakby się odczepiła i przestała wariować.
Mały, ale wariat.
Dobra. A, ale bebech pełny. Pełniutki.
No to czyli głodny nie był.
Co, coś tu. Aha. A parkujemy.
Głodny nie był.
Parkujemy.
Pod względem ilościowym to jest bardzo dobrze. Ale pod względem długościowym to jest bardzo kiepsko.
To jest króciutko. Idź sobie. Dobra.
Tak ciągnie dużą rybkę.
Ja. Dużo na trzydzieści.
Trzeba wstać do tego.
Tak jest. Pokazał się nam.
Nie jest.
Ale ładny.
Nie no, większa ryba jest. Nie jest ten. Ładnie przygrzmocił.
Oczywiście na góralskiego slajdera. Nie mogło być na, na nic innego.
Też i tu, i tu zaczepiony.
Złowił go, ale jakby nie złowił.
Złowił, ale go nie złowił. Tak pod słońce wyrobił?
Mini, mini.
Taki sobie jest.
Mini, mini.
Tak, widzicie, już spłynęliśmy. Wystarczy na dzisiaj. Nie wiem, na, na, na wodzie siedzieliśmy około, nie wiem, przyjechaliśmy o, o której? O ósmej, jest piąta godzina. Wystarczy. Brań było sporo. Nawet w sumie nie wiemy, ile żeśmy łącznie złapali tych ryb. Nie liczyliśmy. Pogoda się udała, deszczu prawie w ogóle nie było. Wiatru trochę, trochę pod nas podmuchało. I tyle. Jeszcze może coś Tadek powie. Co powiesz ciekawego?
Bo stałem się, to jestem pięć kilo lżejszy.
<laughs> I tak. Także do następnego razu. I pewnie znowu gdzieś popływamy.